Banki w zależności od swojej wielkości mogą przyjąć różne strategie. Mniejsze banki, które no nie mają szans na zdobycie dużej bazy klientów, prawdopodobnie powinny zacząć działać na zasadzie Bank as a Service, czyli podstawiać dużym marketplace'om środki dla klientów, czy dla merchantów, czy dla samych platform i na tym mogą bardzo dobrze zarabiać. Natomiast pytanie w stosunku do największych banków, które mają szeroką bazę klientów, no to tutaj mamy przykłady na świecie, że takie banki wręcz stawiają własne marketplace. Oczywiście na początku przynajmniej one nie mogą, a być może nigdy nie będą konkurowały z największymi graczami, ale w tym przypadku mogą swobodnie budować nowe modele biznesowe. Wszystko zatem zależy od tego, jaką strategię konkretny bank przyjmie. Natomiast wydaje mi się, że te mniejsze, zwłaszcza banki, które są bardziej elastyczne w podejściu, mogą takie finansowanie, czy to dla klientów danej platformy marketplace, czy dla samej market, czy detalicznych, czy firmowych, czy dla samej platformy mogą takie finansowanie dostarczać.